Witam was serdecznie, ja jestem Mexicano, a dzisiaj gramy na moim serwerze Minecrafta. Tutaj macie zasady, jakie tutaj co się dzieje, co się, co się dostaje na start. Dostajemy sześćdziesiąt dwa chlebki oraz pochodnie szesnaście. Tutaj mamy, dostajemy te logi, no, no te oto rzeczy, te drewno. I budujemy się dwadzieścia pięć zasłony. No to tutaj mamy spawna, miłej zabawy. Tak wygląda mój spawn. No i co? No i tutaj mam mój domek. Yy, no i tak to na razie wygląda. Tak to ładnie, moim zdaniem, to moim zdaniem tak ładnie to wszystko wygląda. Yy, tutaj, czekajcie, tylko wiadro muszę napełnić. Na razie mam takie rzeczy. Dobra. Możemy iść, pokazać dalej rzeczy. Yy, tutaj mamy taki mój domek. Jest on taki se. Moim zdaniem to, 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 jest, to, to, to potrzebuję to ten dom. Tego nie będę liczył, to fajnie wygląda. Tutaj mamy wejście do piwnicy, ale piwnica jest potem. Tutaj mamy sekretne wejście, to nie jest sekretne, ale tam zobaczycie, zobaczycie co to jest. Tutaj mamy moją kopalnię. No i właśnie teraz idziemy tam. Tutaj mamy moją piwnicę. Tak jakby bazę podziemną. Tutaj mamy wejście. No i właśnie zobaczycie, gdzie to wejście prowadzi. Tak jest, to jest tu. Żeby wyjść stąd, trzeba zrobić coś takiego. No, skoczyć na tutaj, wyjść po prostu. Ale ja robię tak o. To jest lepsze, moim zdaniem, takie szybkie wyjście. No i tak to wygląda. W tym odcinku miałem właśnie, robiłem tą, y, od jakiś odcinku robiłem tą piwnicę tam, ale się nie nagrało, więc przypał trochę. Wezmę takie moje ważniejsze rzeczy tam na dół. Mm, jakby coś, to na tym serwerze na razie gra moja, moja siostra, tak? Siostra będzie ogólnie grała na tym serwerze. I różni inni ludzie. Na przykład wy też będziecie mogli tutaj grać. Serwer jest na razie non-premium. Znaczy będzie non-premium ciągle.
E, I mam nadzieję, że wejdziecie tutaj. Że wejdziecie na ten serwer. Jest whitelista, więc musicie popis-, napisać mi swoje niki w komentarzach. A, a na przykład właśnie, czego ja zapomniałem powiedzieć, a, e, a, a I P będzie mm, w opisie, tak samo jak wersja, więc wchodźcie na ten serwerek. No i co, w tym odcinku chciałem wam tylko to pokazać, jak to wygląda, oczywiście to jest z góry, no. Z góry to wygląda jak normal, normalne drzewo po prostu tutaj, ale to też to wszystko widać, nie? To jest troszkę słabo. No i to jest taki mały, krótki odcineczek, chciałbym tylko jeszcze sprawdzić, czy działa mi, czy na przykład, czy działa na przykład yy, cięcie, więc robię cięcie i widzimy się zaraz. Pyk. Jeśli nie działa, to niestety. I pyk. Dobra. Jak nie, nie, jak nie zadziałało, to niestety nie zadziałało, nie będzie po prostu. Nic takiego nie robiłem, a jak, a jak zadziałało, to po prostu przechodziłem stąd, tako, tako i tutaj poszedłem, więc nic, nic nie wziąłem z game moda, nic się nie działo, bo ja ogólnie mam takie opcje, jestem operatorem tego serwera, więc to by było na tyle. Ja bym się z wami już żegnał w tym odcinku. Życzę wam miłych, spokojnych świąt i widzimy się w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że z wami na, z wami na, z wami na, na tym serwerze. Więc... Eluwino!